Pierwszego kwietnia rozpoczął się nowy rok składkowy w ubezpieczeniu wypadkowym. Będzie on trwał do trzydziestego pierwszego marca przyszłego roku. Wiąże się to z ustaleniem przez płatników stopy procentowej składki wypadkowej w nowej wysokości. Nie muszą się z tym zmagać płatnicy, którzy w dwa tysiące czternastym roku zgłaszali do ubezpieczenia wypadkowego co najmniej dziesięć osób oraz przekazali do ZUS informację ZUS I W A za trzy kolejne ostatnie lata kalendarzowe, to jest za dwa tysiące dwunasty, trzynasty i czternasty rok. Wysokość stopy procentowej składki wypadkowej wyznaczy im ZUS, informując ich o niej nie później niż do dwudziestego kwietnia. Jeżeli płatnik nie otrzyma pisma do trzydziestego kwietnia, dopiero wtedy powinien zwrócić się do ZUS właściwego ze względu na swoją siedzibę o podanie jej wysokości na nowy rok składkowy. Z kolei płatnicy podlegający wpisowi do rejestru REGON, którzy zgłaszają do ubezpieczenia wypadkowego co najmniej dziesięć osób, ale nie przekazali do organu rentowego informacji ZUS I W A za trzy kolejne ostatnie lata kalendarzowe, ustalają stopę procentową składki wypadkowej w wysokości określonej dla grupy działalności, do której należą. Grupę działalności ustala się na podstawie zaświadczenia o numerze identyfikacyjnym REGON w dniu trzydziestego pierwszego grudnia poprzedniego roku. Jeśli natomiast płatnik został zgłoszony w ZUS w okresie od pierwszego stycznia danego roku, wtedy bierze się pod uwagę dzień zgłoszenia. Na podstawie dwóch pierwszych cyfr rodzaju przeważającej działalności płatnik ustala, do jakiej sekcji lub działu został zaklasyfikowany. Następnie z tabeli stanowiącej załącznik numer dwa do rozporządzenia wypadkowego odczytuje właściwą dla niego stopę procentową składki na ubezpieczenie wypadkowe. Od pierwszego kwietnia bieżącego roku załącznik ten uległ zmianie. Tę samą stopę procentową składki wypadkowej zachowało dwadzieścia osiem grup działalności. Również w przypadku dwudziestu ośmiu grup działalności stopa procentowa uległa obniżeniu, a tylko dla ośmiu grup nastąpiła podwyżka. Najprościej natomiast jest ustalić wysokość stopy procentowej składki na ubezpieczenie wypadkowe dla płatników, którzy podlegają wpisowi do rejestru REGON i zgłaszają do ubezpieczenia wypadkowego nie więcej niż dziewięć osób. W ich przypadku stopa procentowa wynosi połowę najwyższej stopy procentowej ustalonej na dany rok składkowy dla grup działalności.
Od pierwszego kwietnia bieżącego roku ta maksymalna wartość wynosi trzy i sześć dziesiątych procent. Oznacza to, że dla tak zwanych małych płatników stopa procentowa składki wypadkowej w nowym roku składkowym, który rozpoczął się pierwszego kwietnia, wynosi jeden i osiem dziesiątych procent. Taka sama wysokość stopy procentowej składki wypadkowej obowiązuje również płatników, którzy nie podlegają wpisowi do rejestru REGON, niezależnie od ilości osób zgłaszanych przez nich do ubezpieczenia wypadkowego. Proszę pamiętać, że składkę wypadkową ustaloną w nowej wysokości po raz pierwszy należy rozliczyć w dokumentach sporządzonych do ZUS za kwiecień i opłacić w maju bieżącego roku. Więcej informacji na temat ustalania stopy procentowej składki wypadkowej znajdziecie Państwo w przewodniku Gazety Podatkowej numer dwadzieścia dziewięć z dziewiątego kwietnia bieżącego roku.